Układanie kostki brukowej, dzień 9. Trwają prace nad prawą szeroką opaską. Chyba o tym już wspominałem, ale trudno, najwyżej się powtórzę. Prawa strona budynku, czyli szersza opaska, to strona częściej używana niż ta lewa, dlatego lewa strona jest dość wąska. Została zrobiona głównie po to, aby trawa nie rosła przy samej elewacji, po prostu żeby odsunąć część zieloną od samego budynku. Zaś z prawej strony mam w planach czasami wjechać tam samochodem lub, nie wiem, po prostu dowieźć drewna do kominka przyczepką na tył działki. Na końcu tej opaski mamy krawężniki najazdowe. Z tej strony, podobnie jak na lewej opasce, brakuje jeszcze zamontowanych odwodnień. Mniej więcej mamy już ustalone z ekipą, jak te odwodnienia mają wyglądać, ale to pokażę może, jak zostaną położone. Z tyłu opaska została wypełniona kostką, więc ekipa zaczyna przesuwać się w kierunku bramy. Przypominam również, że położona kostka na tarasach jeszcze nie jest ubita zagęszczarką. Na dniach ma się stawić i jakiś pan od balustrad, więc ciekawi mnie, ile krzyknie za takie proste balustrady. Moja rura w końcu znalazła się w miejscu docelowym. Teraz walczę, aby wyrównać jakoś teren. Na 100% ziemię po wykopie pod rurę osiądzie, więc zapewne czeka mnie niejedno dosypywanie ziemi. To samo miałem po zasypaniu wykopu po przewodzie zasilającym doprowadzonym do budynku. Kolejny materiał zmagań z kostką już jutro, więc zapraszam do śledzenia. Pozdrawiam.